Rozpoczynamy od zapisania tego wyrażenia. Może na początek po prostu wstawmy odpowiednie pierwiastki i jeszcze nic nie róbmy. Licznik pozostaje, natomiast w mianowniku mamy taki duży pierwiastek, który jest podniesiony do kwadratu, więc przede wszystkim znika nam ten pierwiastek. Teraz spójrzmy na to wyrażenie i porównajmy z prezentowanymi tutaj odpowiedziami, z propozycjami. Nie ma łatwego dopasowania, nic podobnego się tutaj nie pojawiło. I no, rzuca się w oczy to, że nie ma tutaj kresek ułamkowych, czyli czeka nas standardowa procedura uwalniania mianownika od niewymierności. Chodzi o ten pierwiastek z dwóch, on powinien zniknąć. Mamy na to gotowy wzór skróconego mnożenia. Chcemy podnieść do kwadratu osobno dwójkę i osobno ten pierwiastek, właśnie wtedy on zniknie, co oznacza, że będziemy tutaj rozszerzać to wyrażenie przez odpowiednią sumę. Mamy właśnie p minus d, więc rozszerzamy przez p plus d. W efekcie dostaniemy to, do czego od początku zmierzaliśmy. W mianowniku będzie dwa do kwadratu minus pierwiastek z dwóch do kwadratu. Licznik cierpliwie przepisujemy, a w mianowniku dostaniemy cztery minus dwa, czyli po prostu dwa. To daje nam już możliwość takiego skrócenia, że nie będzie kreski ułamkowej. To, co otrzymaliśmy, to jest pierwiastek z dwóch pomnożony przez sumę w nawiasie dwa plus pierwiastki z dwóch. Niestety takiego wyniku wciąż nie ma, no ale już wiemy, że to nie będzie A, chociaż tyle, i wiemy, że to nie będzie B. Pozostaje C lub D. No i teraz możemy przykładowo z tego nawiasu wyłączyć pierwiastek z dwóch przed nawias. To się da zrobić i od razu widać, co to będzie. Ale możemy też odwrotnie ten pierwiastek z dwóch pomnożyć przez dwa i pomnożyć osobno przez pierwiastek z dwóch, co da taki efekt. I już widać, że to będzie odpowiedź z punktu C. Przecież teraz jak wyłączymy dwójkę przed nawias, to dostaniemy właśnie to, co jest w punkcie C. Dostaliśmy takie wyrażenie. Widać, że łatwo nie było.